Witajcie! No, kto z Was dostał Monsieur Cuisine Connect teraz na Mikołaja? No, sądząc po pytaniach na, na forach, to wydaje się, że setki, jeśli nie tysiące osób. A dlaczego? No bo główne pytanie jest, dlaczego mój Monsieur Cuisine Connect nie chce się połączyć z serwerem? No, no dlatego, że właśnie potworna ilość tych urządzeń trafiła do domów i wszyscy próbują się podpiąć. Więc najlepiej po prostu zalogować się na stronie, ustawić własne konto przez komputer, a potem te dane już wprowadzić w urządzeniu i próbować się połączyć w ten sposób, a nie próbować dokonywać rejestracji z samego urządzenia, bo może to być lekko kłopotliwe. A drugie pytanie, ile powinniśmy mieć przepisów w urządzeniu? Bo jak wiadomo, część przepisów już jest w urządzeniu na początku, a część dopiero ściąga z serwera, tak zwane przepisy live. No i tu Wam pokażę ustawienie w moim. No w tej chwili jest w wersji niemieckojęzycznej, no bo wiadomo, niemiecka firma, no to w pierwszej kolejności będą dbać pewnie o swoich klientów i w wersji niemieckojęzycznej powinno być najwięcej. I jak widzimy, sto sześćdziesiąt przepisów wbudowanych. Tylko ostrość poprawimy. O, sto sześćdziesiąt przepisów wbudowanych, trzysta sześćdziesiąt dziewięć live, czyli ile to jest? pięćset, pięćset dwadzieścia dziewięć przepisów. Dobrze liczę? Dobrze liczę. No i teraz pytanie, jak wgrać polskie przepisy? Właśnie najprostszy sposób, jak mamy małą liczbę przepisów i nie chce się nam zaktualizować, to jest spróbować zmienić wersję językową na inną i potem wrócić do polskiej, co ja właśnie przed chwilą zrobiłem. Jesteśmy na niemieckiej, ale zmieniamy na polski. Jo. No, teraz widać mnie. I przyciskamy przepisy, jak widać. Importowanie przepisów rozpoczęte. No tu niektórzy mogą się martwić, że urządzenie się zwiesiło. Potrafi to trwać całkiem dużo czasu. Raz jest to dwie minuty, raz pięć, raz nawet widziałem siedem. Także wszystko chyba zależy od obciążenia serwera. Miejmy nadzieję, że dzisiaj pójdzie w miarę sprawnie. Natomiast możemy od razu przejść do ustawień. Urządzenie Monsieur Cuisine Connect. No i na razie nic nie widać. Tutaj w tym miejscu wyświetli się informacja o ilości przepisów, ale wróćmy do głównego menu.
No tutaj możemy zrobić małą przerwę. W międzyczasie, kiedy ściągają się przepisy, to tutaj Wam wrzucę screenshoty, jak wyglądają poszczególne wersje językowe na dzień dobry. Ile jest przepisów wbudowanych, ile przepisów live. Z tym, że jak potem zobaczycie, to co ściąga się na początku, to nie do końca jest to, co mamy w rzeczywistości, bo on te przepisy live potem jeszcze dociąga. Ale daje generalnie ogląd, na jakim rynku, ile było przepisów na początek. I tak w wersji angielskiej mamy sto sześćdziesiąt sześć, w wersji niemieckiej sto sześćdziesiąt, w wersji hiszpańskiej dwieście trzynaście, w wersji francuskiej dwieście dwadzieścia sześć, w wersji włoskiej dwieście dziewięć i na koniec w wersji portugalskiej sto pięćdziesiąt osiem przepisów. Ściągnęły nam się przepisy, więc zobaczmy, ile jest w urządzeniu. I jak widzicie, przepisów bazowych dwieście osiem, przepisów live tylko dwadzieścia. A sądząc po niemieckiej wersji, powinniśmy mieć gdzieś tak w okolicach pięciuset. No, można myśleć, że nie przetłumaczyli wszystkich, ale to nie to. Po prostu na dzień dobry ściąga tyle, więc jak dociągnąć pozostałe? Zamykamy to okno, wracamy do przepisów, wchodzimy w ustawienia i już mamy sześćdziesiąt dwa przepisy. Zamykamy przepisy, ustawienia, siedemdziesiąt dziewięć przepisów. Także jak widać, przepisy bazowe ściągają się na początku wszystkie, natomiast te przepisy live potem takimi inkrementami ściąga po kawałku. No i w sumie dobrze, bo jakby próbował wszystko naraz ściągać i tyle urządzeń na rynku, które w jednym czasie ludzie kupują, uruchamiają, to by po prostu zapchali całkowicie serwer. A tak to sobie powolutku schodzi. Zobaczmy. Op. Jeszcze raz. dwieście osiem, sto trzydzieści trzy. No ale jakby nie było, powinno być jeszcze bliżej dwustu z kawałkiem w wersji live. Także zobaczymy za jakieś piętnaście dwadzieścia minut do pół godziny. I to powinna być prawdziwa liczba przepisów, jakie powinniście widzieć na ten moment.
dwieście osiem przepisów wbudowanych i trzysta czterdzieści cztery przepisy live, czyli jak dobrze liczę, to jest pięćset pięćdziesiąt dwa przepisy. No ciekawostka, nawet lepiej niż u Niemców, kto by się spodziewał. Także jeśli nie macie tyle przepisów, no to warto przeprowadzić taki cykl wyświetlania menu z przepisami, potem ustawień i wygląda, że w tym momencie on je dociąga, choć być może to po prostu dzieje się samoistnie w tle. Ciężko powiedzieć, czyli taka typowa odpowiedź informatyka, jak przychodzi petent z pytaniem, co ma zrobić w swoim komputerze, zawsze jest nie wiem, u mnie działa. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.